Jak widzicie, dzisiaj mam przed sobą wielkiego dealerka. Jest to o tyle ciekawe, że jesteśmy w świecie gigantów. I ten dealerek, jak widzicie, jest nieruchomy. Co mu się stało? Nie mam pojęcia. Aczkolwiek w dzisiejszym odcinku z pewnością rozszyfrujemy tę zagadkę. Jeżeli wam się to podoba i ta wielka mapa, która naprawdę pochłonęła setki godzin, żeby ją stworzyć, e, no to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ codziennie o godzinie dziesiątej pojawiają się na nim naprawdę bardzo ciekawe filmy, a teraz przejdźmy do odcinka.
Jeżu, to... Ej, dobra, bez kitu, to jest duży dealerek, jakby miałeś rację, kiedy to mówiłeś. Nie wierzyłem ci, ale totalnie, to chyba jestem ja. Duży ja?
To jesteś zdecydowanie ty. No kto inny by siedział na swoim grubym tyłku na krześle, jak nie ty?
<laughs> Okej, nie, ja bardziej myślałem o kapeluszu, ale tłumacz mi, czemu, czemu on się nie rusza?
A.
Czemu wielki dealerek siedzi nieruchomo? Hej! Hej, wielki dealer!
Stary, ale pamiętaj, pamiętaj, że to jesteś ty, tylko z innego wymiaru.
Hej! Co? Jak to z innego wymiaru? W sensie, czy, czy, czy my się przenieśliśmy...
No, jesteśmy w wymiarze gigantów.
Aha, ale więc on nas nie widzi, czy on nas nie słyszy, bo jesteśmy tacy mali i cisi?
Nie, właśnie chodzi o to, to jest długa historia.
Może...
Ja ostatnio e, zostałem wybrany właśnie, żeby naprawiać świat gigantów. Patrzę, a tutaj mój kumpel wielki siedzi nieruchomo.
Aha.
I jesteś jakiś spetryfikowany, stary, naprawdę.
Ej. Ale to trzeba czekać, trzeba, trzeba, chodź, ugryziemy nogę krzesła, spadnę i się obudzę. W sensie jakby będę, będzie blisko.
E, e, ała, ała, ale to jest drewno, to jest drewno przecież.
Nie, to nie ma sensu, nie? To się, to się nie zepsuje, nie? Jakby możemy to niszczyć, ale to się chyba nie, nie zapadnie, prawda? To, czekaj, Jerzy, masz jakieś inne pomysły?
No też mi się tak zdaje.
Jakby, bo to był mój pomysł.
Słuchaj, znasz to przysłowie? Idź za kamieniami?
E, <laughs> co? Od kiedy to jest przysłowie?
W tym świecie to jest przysłowie, zobacz, a tu są kamienie.
E, Okej, czy to ty je rozstawiłeś? Czy to są twoje kamienie, Jeżu? One ci wypadły skądś?
Skąd ten pomysł? To, że znam przysłowie idź za kamieniami, to znaczy, że ja rozstawiłem kamienie?
Tylko że jakby nie... Czy jest takie przysłowie? Jesteś pewny? Jakby... Niech ktoś napisze w komentarzu, czy jest przysłowie idź za kamieniami? Jest idź za głosem serca.
No.
Czy... Tam nie ma kamieni, Jeżu. Tam...
Nie, idź za głosem kamienia.
Tu... Idź za głosem kamienia.
Ej, chwila, bo ja się zagapiłem i wpadliśmy do szafy.
<laughs> Od kiedy kamień ma...
Nie ma stąd wyjścia.
Właśnie czemu wpadliśmy do szafy? Trzeba stąd... Ej, dobra, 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 dobra. Popatrz, popatrz, popatrz.
Co? Uuu, skrzynka.
Jest dobrze, jakby tu...
Uhuhuhu.
Uuu, ej, co, co za zbroja tęczowa?
Co tutaj?
Jakby...
Ja, to jest zbroja ze świata gigantów.
To można... To, to jest zbroja... Ej, ona jest wypasiona, jakby wyglądamy naprawdę czadowo.
Oh man.
Jeżu, ej, piona Jeżu, pyk!
Pyk, yeah.
<laughs> Ej, dobra, dobra, to jest git. Szkoda, że nie ma tęczowych mieczy, ale jakby...
Ej, jak my skaczemy.
Bo to było za dużo. Ej, no, bez tu...
Aaaa!
O, da się wyjść stąd, zobacz! Bez pro... A, że nie jest problemem. A, to, to drabinką wyszedłeś, okej, dobra, ja tutaj...
Wow. Ej, bo bez kitu my teraz możemy skakać tak jak giganty wysoko, stary.
Czy...
Nice.
A, czy, czy to jest aż tak wysoko? Nie wiem, ale na pewno lepiej niż wcześniej. Ej, dobra, ten parkour teraz dużo bardziej mi się podoba, <laughs> jakby z tą zbroją, jest dużo fajniej. Ej, gdzie, gdzie ty jesteś, Jezu?
Aha.
Czy, czy tu masz po książkę?
Ja idę za kamieniami nadal, ale tutaj się...
Ej, tylko nie wchodź do gniazdka elektrycznego, bo to się może źle zakończyć. Ej, gdzie, gdzie?
Czemu?
I czemu? No nie wiem, jakby nie znam tego przysłowia, nie wchodź do gniazdka, boś nie ciastka, bo, bo zjesz ciastka. Co? Nie, nie wiem.
Karol, mam wrażenie, że zazdrościsz mi, że mam własne przysłowie i też chcesz wymyślić teraz.
Przyznałeś, to jest twoje przysłowie, to nie jest przysłowie.
Co? Nie, to jest przysłowie ze świata gigantów. Dobra, nieważne.
No.
Eee, słuchaj.
To, to jest, zgubiłem trop. No dobra, co jest?
Musimy ci teraz pomóc. A jedyny sposób, żeby ci pomóc, to jest wejście do środka ciebie.
Jak, jak pomóc? Chodź tędy. Jak wejść do środka? Co, o czym ty mówisz, Jeżu? Jakby po prostu wejdźmy może przed monitor, pomachajmy ręką, wielki dealerek, o spójrz, on się tu patrzy, on się tu patrzy. Pomachaj mu, hej, wielki dealer, wielki dealer, wielki ja.
Karol, obserwowałem go od tygodni. Wielki dealer ma zwiechę, on zaraz umrze z głodu, jak dalej...
Od tygodni, o czym ty mówisz? Jak od tygodni? Tu jesteś od tygodni i nic nie mówisz.
No, a czemu? Lubiłem się z większym dealerkiem bardziej ni niż z mniejszym, że tak powiem.
Weźmy na ekran, weźmy na ikonkę. Patrz, wielki dealerek! Chodź, weźmy na ekran, weźmy, on patrzy na ekran. Hej!
Halo, halo! Patrz, jaki ma pusty wzrok.
Spójrz! Jest strasznie ma pusty wzrok, bardziej niż ja. Co jest grane?
Ej, a co jeżeli mu coś przysłoniło gałki oczne i pod tym czarnym ma prawdziwe gałki oczne? Myślisz, że to możliwe?
Nie wiem, nie wiem. Możemy się wdrapać bliżej tych gałek, czekaj, po ręce. A nie, no nic nie widzę, to jest chyba zwykłe, zwykłe oko. Co, co ty robisz?
Dawaj, wdrap mu się na gałę, stary, chodź. Chodź, musimy wejść.
Jak, jaką gałę? Czy ty, czy ty wszedłeś do ucha?
<gasps> O kurde, o... O nie, przypadkowo.
Jezu, czy ty... O nie, o nie, co to jest w głowie?
Co tu się dzieje?
Czemu on ma... Co to jest?
O nie, tylko nie to, to jest wirus, najgorszy wirus.
To jest... To są, to są jakieś...
To jest wirus dupnesa, wszystko cię swędzi, a przede wszystkim dupa.
Obrzydliwe. Do, o, doknesica? Ej, dobra, po, zabić to, po, po, ej, ej, to, to, to też są dziwne, czemu one tak uciekają?
Dupiesica, dupiesica złośli... Dupiesica uzbrojona to jest, stary.
Jakby, hej, hej, stój, Doknes!
Bije, bije, stary, bij Doknesy.
Do, dobra, okej, pokazaliśmy Doknesy i, i co, co to jest?
To cię odleg... <gasps> O nie, moje najgorsze obawy.
Co się stało? Di ej, czemu te Doknesy gadają dealerek? Co jest grane? Bardzo, bardzo mi się nie podoba. Ej, możecie przestać, Doknesiki?
Dawaj, musisz się ubić wszystkie, musisz się ubić wszystkie.
Jakby, no ubiliśmy już je, one wstają po chwili, one...
Mieczem, mieczem.
Nie wiem, czy chcę mieczem, jakby, wiesz co, chcę, wolę nie dotykać.
One są gorsze niż owsiki, stary. Są... Ale zobacz, są na strzała jak prawdziwy Doknes.
No, no w mózgu. <laughs> No, są bez kitu, ja tak prawdziwy Doknes, jakby to się zgadza. Dobra, wiesz co? Co to za, czemu tu dealerek leży? Co jest grane? Co za guziki?
Ej, wiesz, że mam wrażenie, że to może być przeze mnie?
Subskrybuj sobie łapkę w górę. Chrystus, Jeżu, podaj mi masło. Ej, to są chyba ostatnie rzeczy, jakie powiedział dealerek wielki, zobacz.
Tak, bo zobacz, my robiliśmy razem masę i powiedziałem mu, że musi jeść masło, żeby tak...
Dziękuję bardzo za odcinka.
Wi- widzisz jego muskulaturę?
Że jest masę? Widzę, jest potężny.
No, taki jaki zawsze chciałeś być, to z nim sobie ćwiczyliśmy.
No, bez kitu.
No i niestety.
Co jest grane? Doknes, możesz przestać bekać?
Ej, może jak ponaciskamy wszystkie guziki, stary?
Ej, to są rzeczy, które ja mówię. Pijemy codziennie o dziewiątej trzydzieści. Ej, bez kitu, dobra. Ej, stary, a ten guzik? Klikałeś go już? To jest...
Nie.
Ej!
Coś za... O!
Okej. Czas na śmianko? Co jest grane?
Ej.
Ej, Jeżu, widzisz mnie? Ej, spójrz! Patrz!
Jesteśmy po dwóch stronach barykady.
Popatrz, widzisz? Zobacz! Zobacz, zaraz, tu jest dziurka. Widzisz? Widzisz nas przez dziurkę? Widzisz mnie?
Aha, no.
Siema. Co jest grane? Czy to jest, czy to jest kręgosłup?
Elo.
A to są...
Białe krwinki?
Ej, tak.
Strzelam? To jest kręgosłup.
A no, to są białe krwinki faktycznie.
Ej, to jest kręgosłup, a to są żebra.
A to nie są Yeti kotleti, bo mają taką twarz zamrożoną jakby.
Nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale to jest, na, na pewno mi się to nie podoba, Jeżu, wiesz, że wpadliśmy do środka wielkiego dealerka, to jest bardzo niepokojące.
E?
To nie miało tak wyglądać. Jakby bez kitu, co, ej, co, tu jest drewno. Masz drewno?
Ej, nie, ja mam... Ej, ja mam crafting.
Okej, czy to oznacza, że mamy coś zrobić z tego? Jakby, tutaj jest kość, możemy ją może wykopać. Masz kość u siebie? Tam dalej?
E, tak, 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 tak.
Ej, Jeżu, weź, czekaj, weź, weź, weź trzymaj.
I nie mogę przejść przez nią, no.
Zrób kilo, wrzuciłem ci rzeczy, wrzuciłem ci drewno.
Gdzie ją rzuciłeś?
Z...
O, thank you.
No tu, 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 przez tą dziurkę. Rzuć, trzymaj. Weź zrób dwa kilofy.
Aha.
To będzie może wygodnie od razu dwa.
Oki. Postaram się. Ja w ogóle zdjąłem spodnie, żeby nie mieć jump boosta, stary, sobie.
Chyba nas, chyba nas stać.
E, no, mnie to, mnie to bardzo wkurza, więc...
Nie, a no mnie to wkurza też rzeczywiście. Ja w ogóle zdejmę tą zbrojkę. Ona jest fajna, ale bez przesady. Nie, nie, nie będę może na nie, będę oszczędzać, okej? Jakby i tak mi teraz nikt nie zobaczy w tej zbroi, tylko ty.
Okej, dobra. Dobra, dealerek, przyjacielu ty mój.
O?
Proszę bardzo, to twój kill-off.
Jakby znam siebie od środka, więc wiem, że na, nic złego nas tu nie czeka.
To twój kill-off.
O, i kopię się, da się wykopać. Da się przejść, proszę bardzo.
Aha.
Elegancja Francja.
Jest super.
Dobra, dobra, dobra.
O nie, to jest parkour po twoich żebrach.
To, o nie, czemu jest obrzydliwe?
O, ej.
To są żebra? Jesteś pewien, że są żebra?
Wiesz, że ja nie grałem w parkura od jakichś dwóch lat, stary.
To chyba są żebra. Od dwóch lat mówisz, jakby ja nie le...
Jak my mamy to przejść?
Okej, wiesz co, daję radę jednak. Trzeba się rozpędzić, Jeżu, zawsze masz, w razie czego, jak chcesz być brudnym cheaterem, to masz zbrojkę.
Czy to by się udało? Stary, mi spacja działa z opóźnieniem sekundowym.
Ale to... Może... <laughs> Nie chcę zmieniać się w Darknessa, ale może stary twój mózg trochę działa za późno.
A, bo... Dobra, ja mam dzisiaj lagi, stary, zapomniałem o tym.
No właśnie.
Dobra.
Okej, sorry.
E, czekaj.
Dobra. O, ja przychodzę dalej, ja przychodzę dalej, zbieram kości.
Uda, uda mi się. Ty już jesteś?
Znaczy, tak, jestem, tylko nie wiem, jak się czuć z tym, że rozwalam sobie kości.
Jest.
Co? Co się stało?
Co? Nie, nic, nic, spadłem.
Ty spadłeś.
<laughs> Tak.
Okej, bo jestem na górze. Mogę ci pomóc, Jeżu.
Nie, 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 stary, stary, ja jestem królem parkura i...
O, nie? Jakieś kości.
Okej.
<laughs>
No nie, na ostatnim słupie, stary, to jest ciężkie.
Chodź, Jeżu, chodź, stary, jak, jak wbijesz tutaj, to zbijemy pionę, stary. Zbijesz tą pionę. Patrz, o. Jeżu, patrz, to jest takie... O nie, o nie!
Spadłeś?
Tak, też tu spadłem. Chciałem...
Stary, ale wiesz, że skopałem. <laughs> O nie.
<laughs>
O nie. O nie.
Parkour dla jeża idealnie.
<laughs>
No nie, nie, myślałem, że to jest parkour dla jeża. Jeżu, co jest twoim parkurem?
Stary, pa, zobacz, zobacz, doskoczę z tego.
No. No okej. Nie, nie doskoczysz, Jeżu. Nie doskoczysz, jakby...
Stary, zakład? O co zakład? O pięć zeta?
No to pięć złotych, pięć zeta poproszę.
Stary, przyznaj się, postawiłeś na tym barier bloka przed chwilą.
Nie, nie ma żadnych barier bloków, Jeżu. W teorii...
Stary, za każdym razem jak mi się nie uda, płacę ci pięć zeta. Podliczaj, podliczaj, stary.
Też stówkę poproszę.
Na końcu odcinka...
<laughs> Ej, teraz piszcie mi ludzie w komentarzach, ile, ile Jeżu mi wisi.
Ej, zobacz.
O, super! Chodź, Jeżu, patrz, to jest parkour sam raz dla ciebie.
O, ud- ej, udało mi się, cały przeszedłem.
O, super.
Weź przestań.
Brawo!
Dobra.
Łapka w górę za to, musi być. Musi być łapka w górę, co najmniej jedna albo dwie.
Mhm. Ja nie oszukuję nigdy, stary.
Ej, dobra, bo tu chcę przejść. Czy my tu możemy przejść? Aha, tu nie da się przejść, super, to trzeba... Okej, to roz...
No to są bariery, ale tutaj jest to, zobacz.
rozwalać trzeba. Dobra, dobra, dobra. To rozwalam na dole, to rozwalam na górze.
Musimy ci wykopać... Stary, czemu wykopujesz kości we własnym ciele? To nie będzie cię bolało?
Właśnie nie wiem, to mnie bardzo niepokoi, Jezu, twój pomysł. Od początku mi się bardzo nie podoba, jakby, nie żeby coś.
Ale nie, to jest tylko tkanka grzankowa, stary.
Tkanka grzankowa jest takie coś?
To jest, gdy jesz nadmiar grzanek, to ci się to robi, a ty zdecydowanie jadłeś nadmiar grzanek, więc...
A, okej. No, to prawda, kiedyś, kiedyś stary częściej jadłem grzanki, rzeczywiście. Ej, tu jest kolejny parkour.
Czy to kolejny parkour?
Nic nie mówić, tu jest więcej parkura, Jeżu. Jakby to, to nie jest koniec, okej? To dopiero początek. Jak tam na dole?
Karol, to są jakieś...
Trzymaj kości, możesz się podsadzić. Ej, teraz widać wszystko, to jest kręgosłup, a to były żebra. Ej, czekaj, czyli skoro my idziemy z góry, z głowy...
Karol, czy ja mogę zcheatować?
Yy, no dałem ci te właśnie kości, żebyś się zcheatował.
Dobra.
Jakby to było zachęta. Ej, Jeżu, bo mnie coś bardzo niepokoi. Bo nie żeby coś, ale ym, idziemy z głowy na dół.
Co?
Wiesz o tym?
A co, co w tym złego?
Jakby... Jakby wychodzimy teraz z brzucha. Wiesz, gdzie będziemy dochodzić za chwilę?
Eee...
Bardzo... O nie, tak myślałem. Czy to jest...
O kurcze.
Czy to jest żołądek?
To jest brzuch!
To jest żołądek i M W Kawaii.
M W Kawaii!
Hello, dealerkę. Co? Czy on tu siedzi i chilluje?
Hello Tritsus, kurcze.
I ma burgera wielkiego? Co jest grane? Jest wow, jest kwas żołądkowy.
Ej, co jest?
<gasps> Wszystko jasne. Okej, tutaj lądują burgery, które jem. To muszę jeść mniej burgerów chyba.
Aha.
<laughs> Ewidentnie.
Ej, a co tutaj jest? Zobacz! To, o czym marzyliśmy całe życie!
Pływ po pęcherzu?
No?
Ej, czy, czy, czy to jest pęcherz? Czy to są siki?
Aha, nie czujesz, jak ładnie pachną Oshi?
Ej, Jeżu, bo są dwie dróżki. Jakby to bardzo dziwnie... O nie, Jeżu, to chyba jest ślepy zaułek.
Mm.
To, tak, to był ślepy zaułek, teleportowało mnie. Okej, uważaj.
O.
To Jeżu, musimy w lewo płynąć. Nie płyń w prawo, płyń w lewo, dobra?
Aha.
Bo jak pójdziemy w lewo... Okej, w lewo.
Okej.
Okej, dobra, do, udało mi się, udało mi się. Okej, stary, bo wiesz co, mam wrażenie, że tak.
A tutaj jest więcej rozgałęzień, czy nie?
Tak, jest więcej rozgałęzień. O nie, tam jest... Ojej, w prawo, w lewo, a potem w prawo. Lewo, potem prawo, widziałem tam gąbeczki. Lewo, prawo.
Okej. A gąbki co znaczą w organizmie?
Okej, kolejne. Nie wiem, śmierć. I chyba, stary, jakieś ślepe zaułki.
Czemu jadłeś gąbkę?
Ej, e, wiesz co, bo ja spływam w nie wiem, czy dobrą stronę, czy złą.
Mi się łódka zatopiła.
E, spływam. Ej, chyba dobrze. Chyba dobrze. Ej, Jeżu, w prawo popłyń i...
Dobra.
W... Lądujesz gdzieś?
Co?
Ej,
Gdzie, a gdzie ty wylądowałeś? Jak to? O co chodzi?
nie mam pojęcia, ale to wygląda trochę...
O nie!
Uuu!
Wszędzie jest kał.
Uuu! O nie! To nie był pęcherz, to były jelita!
To jest dubga.
To się, Jezu, czemu zaprowadziłeś mnie w przygodę, która musi e, gdzieś w pewnym momencie zmierzać do tego miejsca? Bardzo nieprzyjemnego miejsca, nie żeby coś.
Ech, no nie wiem, gówniana ta przygoda trochę, szczerze mówiąc.
E, trochę. Dosłownie.
Ło!
Dosłownie?
E, ej, co to jest?
Eee,
To jest hejter!
to jest hejter? To, to w dół?
Łapka w dół! O nie!
O czym on gada?
Wy zostawcie łapkę w górę teraz w takim razie.
Ej, niech wpada. Czy... Ej! Ej, podpalił mnie! Ej, jeżeli nie chcecie, słuchajcie, być tym ziomem, to łapka w górę w tym momencie.
Co? Pokaż. Ła!
Ej, co jest grane?
Eee, o, jo, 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 dawaj, da, dawaj go, dawaj go, będziemy mieli same łapki w górę pod tym filmem.
Czemu on podpala? Ej, on cię rzuca, miota. Ej, mamy zbroję właśnie. Dobra, przydać ta zbroja. Lej go, lej go. Ej, ej, dobrze, dobrze.
O, jest, jest, nawalaj go, dobra, dobra, gitara.
Uuu, poszło. Nie ma go. Ach, tu kolejny hejter.
Ej, zauważyłeś, że tutaj są e, jakby takie
Co? Kupy? To wiem, zauważyłem, tak.
ruchliwe kupy.
Te owce?
One po, albo to są bakterie pomagające w trawieniu, albo pałeczki coli, które masz w sobie.
Nie, one ciągną trawieniu. M- może?
E, Karol.
Nie wiem, nie wiem, Jezu, czy to jest dziwne, czy to jest... Bo tam był jakiś guzik, wiesz? Jakby ja widziałem guzik. Czy ten guzik coś oznacza? Czy on coś robi?
Jaki guzik? Gdzie?
Jakby czy to... Tu był guzik stary, właśnie nie chciałem nic mówić, bo bałem się, chciałem...
Co?
To, to, to...
Wow. To weź go naciśnij.
Co robi ten guzik?
Poka.
Co się stało?
E, nie.
Nie?
Ale tutaj jest przejście o...
To... To? Czy ty...
O fu!
Czy my właśnie... O, wyszliśmy! O! O! Okej. Wiesz co, Jeżu? Jakby... Nawet nie wiemy, co się stało wielkiemu dealerkowi. Czemu on jest taki nieruchomy? Czemu on siedzi w miejscu?
No nie wiedziałeś, co mu się stało, stary.
<laughs> Czy nie wiem odpowiedzi. Czy to był, czy to był Doknes?
Dupne soza. No.
Doknesoza i M W K w żołądku i hejter w tyłku. <laughs> O, to, czyli wiemy, co dolega wielkiemu dealerkowi.
Ej, masz w dupie hejterów, to akurat dobrze chyba.
Tak, to chyba dobrze. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co właściwie mamy zrobić z informacjami. Może macie jakieś receptury, co można zrobić z wielkim dealerkiem, żeby mu pomóc, bo jakby wiemy, co się stało, nie wiemy, co z tym zrobić. To jest taka sytuacja.
Aha. Dokładnie, jak zwalczyć Doknesa?
Jak zwalczyć Doknesa z głowy? To jest bardzo niebezpieczny wirus. Trzeba go się tylko jak. Piszcie pomysły, jak pokonać Doknesa z głowy. Jakby to jest... No jakiś pomysł musi być.
Mhm.
Ktoś musi mieć, jakby nie wiem.
Dokładnie, a jak odcinek wam się podobał, to subskrybujcie i łapkę w górę zostawiajcie, bo nagrywamy z dealerkiem często filmy, więc warto.
Koniecznie. I u mnie, i u Jeża filmy są codziennie na kanale, więc warto subskrybować obydwa kanały.
Mhm.
Linczki macie u mnie u Tritsusa, u, u mnie do Tritsusa, więc subskrybujcie.
Dokładnie.
I co, Jeżu, no?
Aha.
Niedługo kolejna przygoda.
No, tak, tak, dobra, to cześć!